Witajcie, witajcie i jeszcze raz witajcie, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy trochę nietypowo 10 saszetek. Wszystkie te saszetki już czekają, już się grzeją. Zaczynamy. Saszetka numer 1. Saszetka numer 2. Saszetka numer 3. O ja, tutaj nam się trafiły dwie szóstki. Super wartościowa karta. A tu jest tylko jedna szóstka. <laughs> Tutaj też jedna. I jedna. I jedna. O, tu nie ma wcale. Może być ciekawie. Kolejna saszetka. Lecimy. Teraz szukamy siódemek. Jest siódemka. Nie ma. Nie ma. A nie, była, przepraszam. <laughs> Tutaj nie ma, ale za to są dwie trójki. Na pewno fajna karta. Jest siódemka, nawet dwie. O, i tutaj nie ma. Ale jest jedynka. Tej karty mi brakowało. <laughs> Jak Wam się podoba ten unboxing? Czekam na komentarze pod filmem. Połowa za nami. Zobaczymy, co będzie dalej. Same fajne, ciekawe karty. Z tego, co widzę. O! Dwie szóstki. A tu też dwie szóstki, jeszcze siódemka. Szósteczka, szósteczka i siódemeczka, szósteczka. A tu nie ma nic. Lecimy dalej. Wszystkie kody zaczynają się na literkę U bądź też V, U. Kolejne.
Zostały dwie saszetki. Ciekawe, co będzie w środku. Zdziwimy się, jak będzie jakaś karta bez kodu. <laughs> Nie, tak chyba jeszcze się nie zdarzyło. No to lecimy. Sugeruję też patrzeć, oglądając te filmy, na boisko, które jest narysowane i jakie kolory są zaznaczone. <gasps> 78. <laughs> No i ostatnia. Ha, zobaczmy co teraz. Czekajcie, poukładam je trochę i potasuję, żeby nie było tak. A zresztą nieważne. Dobra, otworzyliśmy łącznie 10 saszetek, czyli mamy tutaj 60 kart. Teraz zrobimy mały myk, weźmiemy to trochę, potasujemy i zobaczmy, co tam było w środeczku. Valdes, Piqué, Goalstopper Sirigu, Hart. Ty, nic nie było. Znowu Piqué i Valdes. No co jest z tymi kartami? Tak mi się potasowały? Benzema, Costa. Mamy tutaj Rising Stara, Fansa. Oj, coś fatalnie. Znowu Valdesa. Mamy Sane, Neuera, Goalstopera i Harta. 10 saszetek średniej klasy karty. W środku trafiliśmy coś takiego. Jeżeli ktoś potrzebuje kod z tych kart, statystyki nie powalają, ale jakieś tam są. Proszę celować, proszę próbować trafić. Dziękuję za oglądanie nietypowego unboxingu. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner. Cześć.